Czy on... I co?
Buduje jakiś.
O, ten Tobix? No, autentycznie głowa mu lata, jakby miał derpa, no. Pa, on ma no-knocka. Tymi liśćmi. Ej, faktycznie ma no-knocka.
No.
Typa trafia. O, ej, faktycznie!
No.
Siemano mordy, jest dzisiaj ze mną Damix.
No siema.
Jest to nowy kid moderator, którego będziemy dzisiaj właśnie szkolić. Będziemy z nim grzecznych cheaterów, tak więc mordeczki, zostawcie od razu łapeczkę w górę, a ty Damix powiedz, ile widzowie mają zostawić łapek w górę, żeby były skiny widzów.
Dokładnie. No niech będzie ze 150 łapek. Ze 100.
150, dobra, 100, 150 łapek i będą skiny widzów, tak więc zostawiajcie łapę teraz i tak samo subskrypcję, mordo. Bo ja wiem, kiedy subskrybujesz, a kiedy nie, tak więc zostaw teraz. Momencik. Nie, nie zostawiłeś jeszcze, chwila. O, zostawiłeś, no i fajnie. No i teraz bez zbędnego przedłużania widzimy się przy pierwszym zgłoszeniu. O, okej, ogólnie nie było zgłoszenia, tak więc postanowiliśmy się teleportować randomowo, dawaj tutaj Damix. I będziemy sobie obserwowali tutaj Arenę Skywars. Tepnij się do mnie.
No już, jestem.
Dobra, no jakoś laga miałem. Poobserwujemy, czy tutaj nikt nie ma no-knocka i tak dalej, w razie czego to mi mów.
Dobra.
I będziemy, o tutaj Amelcix chyba, tak, Amelcix spadła.
No, cofnęło.
Znaczy nie tyle co cofnęło, tylko po prostu spadła, wiesz? I no. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie uczeń, o, a my wam poprzypinamy serduszka, ja przypnę, a Damix odpowie. Okej, kurczę, tutaj Roxy leci, czekajcie, aż muszę się normalnie na fotelu poprawić. Okej, Roxy leci na środek. Nie wiem, o, chłop, co spadł, widziałem.
O, bo.
Roxy leci na środek. I kurde, no, ciekawie, ciekawie się zapowiada. Jak widzę tutaj ładowarka 6.9 nic nie robi.
No, no.
Tobix, w sumie co robi Tobix? A Tobix się buduje też na środek.
No. Nie spieszę mu się.
Zobaczymy, czy on... I co? Jak mu głowa przeskoczyła, nie wiem, czy to widziałeś.
No nie, nie widziałem.
O kurde, ale stary, to <laughs> masakrycznie dziwnie, co jest w ogóle?
Byłem po drugiej stronie.
Chłop sobie tutaj rozkopuje normalnie, kurczę, ziemię, żeby móc dojść.
Kamerę.
Zobaczymy, no. Ciekawe, ciekawe, jak tutaj się to zapowiada. Znaczy, ciekawie się tutaj zapowiada. Roxy widzę tam jest, Tobix tutaj leci.
No Roxy raczej go sklepie.
No tak, no chyba, że wiesz, Tobix będzie odpalonym, będzie miał jakieś tutaj no knoki czy coś.
No to chyba, że tak.
No kurczę, zobaczymy, co tutaj chłop pokaże.
O, tu się typo buduje jakiś.
O, ten Tobix, no autentycznie głowa mu lata, jakby miał derpa, no. Jakby derpa co chwilę włączał. Albo ma jakieś lagi, chociaż nie, no z tego co... Czekaj. Pa, on ma no-knocka.
No ma.
Ale co on robi? Anti-cheat go bił. Widzisz?
No widziałem, widziałem.
Miał no-knocka i go anti-cheat bił, dobrze. Tak więc do widzenia, Tobix. Cheaty.
Miło było, ale się skończyło.
Dog, dog, Skywars. Jak więc widzicie, jeszcze głowa, ta głowa mi nie dawała spokoju, że jemu tak głowa śmiesznie, kurczę, latała, wiesz? Jezus, czemu takie ściny są? Majster, o! O, o, o! Nie, nie, tutaj czysta, czysta walka i Roxy sobie poradziła.
O, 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 o. A to było.
Okej, widzowie, tak więc będziemy jeszcze się do was odzywali za chwileczkę, tak więc na razie. Okej, mordeczki, spektujemy sobie kolejną arenkę. Później może przejdziemy sobie na SCB już pograć.
I zobaczymy. Ogólnie jest tutaj Roxy i ładowarka. RTZ, znaczy RT Ziom VIP jest jakimś takim graczem, którego nie kojarzę. I Lord Mertas nie kojarzę.
No ja go widziałem kilka razy.
Aha, czyli mówisz, że będzie raczej...
Aha.
Czyści tutaj będą?
Ja
Obstawiaj!
myślę, że będzie okej.
Dobra, zobaczymy. Tego ładowarkę trzeba też poobserwować, bo on chyba nie wdał się w żadną bójkę, tylko spadł, nie?
No, mi się też tak wydaje.
Czekaj, aż zobaczę. Nie, on się wdał w bójkę właśnie z Roxy wtedy.
O, gonią się, gonią się.
Tak. RT Ziom VIP, zobaczymy, kurczę, no. Ej, ty jesteś chyba pierwszym kid moderatorem, który tak dużo gada, w sensie, i to jest spoczko, nie? Bo strasznie, na przykład, czekaj, z kim ja to nagrywałem? Z Somethingiem chyba, to był strasznie cichy, a teraz jest w sumie git, znaczy w sumie git, no teraz jest gitara, nie? Po prostu nie jesteś, nie gadasz cicho i tak dalej, dobra. Trzeba też spojrzeć, czy ten chłop nie ma czasem autostila, bądź też fast chesta, bo to też się tak nazywa w niektórych cheatpackach. Ładowarka został i Lord Mertas.
Tak.
Co Lord Mertas robi? Siedzi u siebie na wyspie. Kurczę, no trzeba go będzie przeobserwować tutaj i zobaczymy, czy chłopy do siebie pójdą, no. Wariaty jedne, skubańce. Ale śmiesznie tam temu chłopowi głowa No, mów.
Czy no nie mają wyboru. Nie mają wyboru, muszą do siebie pójść, albo jeden musi spaść.
No tak, wiesz, tylko fajnie by było jakby chociaż jeden, kurczę, drugiego, nie wiem, spróbował zrzucić czy coś, żeby naprawdę zobaczyć tego no-knocka, bo to jest takie proste, bo no nie oszukujmy się, cheaterzy się naprawdę bardzo, bardzo, ale się nie kryją, nie?
To jest najprostszy sposób.
Lecą na no-knockach czy coś, to jest właśnie taki typowy...
Scaffold i do przodu.
Tak. Dobra, ten chest, znaczy boże, auto chesta nie ma, znaczy chest, fast chesta, chest steala i tak dalej, i tak dalej.
Killera i tak dalej.
Jak zwał, tak zwał, każdy wie, o co chodzi. Dobra, tę ładowarkę widzę, że ma gorsze EQ, ale oni chyba do siebie nie przyjdą, wiesz? Tak mi się coś wydaje.
Będzie to długo trwało.
Okej, widzowie, tak więc jesteśmy już, czekajcie, sprawdzę, czy się wszystko dobrze nagrywa, ponieważ przed chwilą obczaiłem, że około 10 minut, znaczy no nie, nie 10 minut, tylko 5 minut mi ucięło.
Ale dostał.
Ale nic się szczególnego nie działo, tak więc w sumie spoko. Fajnie, że nie było żadnego cheatera, że idą. Tak, że. <laughs> Ja już nadużywam tego słowa, że, naprawdę. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Lord Mertas ucieka przed Pawikiem. No, kurde, ciekawie.
Ciekawe, czy znowu go zabije taka.
O, oni się tutaj w trójkę ganiają. O. Nie.
Mam zgłoszenie na Helpopie.
O, dawaj. Kto jest odpalony?
Już.
Dawaj szybko.
Już.
No podawaj nick po prostu.
Erikson. Kurwa.
No, co tam?
Nie jest gość online już.
Aha, no dobra, no to trudno.
Dobra. Oni się tutaj ganiają. I co, i co, i co, i co? O!
No sprytnie.
I Pawik tutaj pocisnął chłopa, no. Proste. Dobra, jeszcze grot jeden został. Ale on go zaraz chyba tam zabije, z tego co tutaj widać. Zobaczymy. Dobra, Pawik do niego leci. I ciekawie, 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 co tutaj się rozwiąże. A ten chłop co sobie tutaj posadził? Marchewki? <laughs>
No tak, po co?
Nie, to nie są marchewki chyba, wiesz? To po prostu jest zboże.
Boże.
No tak se posadził. Lubi być ogrodnikiem. Czemu by nie? Dobra.
Praktykuję swój przyszły zawód.
Dobra, dobra, dobra. Skrzynie odnowione. No nie, no i on się wróci po te skrzynie. Chyba że nie ma budulca. Nie, no ma budulec, no to po co wracać po skrzynki? Halo, przecież ma już dobre eku.
Ten grot tak...
Czego on się boi?
Grot zabiera wszystkie itemy ze skrzynek, tak jakby tam...
Tak? Tak szybko?
No. No normalnie to wyglądało.
Czekaj, czekaj. Nie, no nie, zabiera... Nie.
Wyglądało to normalnie.
Nie, to dobrze, to dobrze, bo przed chwilą w ogóle właśnie mieliśmy chłopa, co tak dosyć szybko zbierał skrzynki, ale okazał się być czysty, tak więc... Jeszcze Blitzstar się pojawił na mapie. Ja, no nie, no jak się chłop będzie jeszcze enchantował czy coś, to ja po prostu nie dam rady. Szybciutko, Gawik, znaczy Grot. Boże, Gawik, co ja gadam? Grot, dawaj tutaj, chłopie, szybko lecisz, nie? On tu będzie czekał na odnowienie skrzynek. Może po odnowieniu skrzynek nagle... Dobra, muszę mieć szybko, wiesz, skrzynki, chest autostila odpali, chest, fast chesta, bądź też cokolwiek, bo to jak zwał, tak zwał, bo w różnych cheatpackach tak to się nazywa. Dobra, no. No tak, Pawik się będzie enchantował, naprawdę. A ten się do niego nie ruszy. Dobra, widzowie, słuchajcie, jeżeli będzie jakaś fajna akcja, to wam pokażemy.
Nie no, wolno zbiera.
A jeżeli nie będzie żadnej akcji, no to po prostu przejdziemy sobie dalej. Tak więc zaraz się widzimy. Okej, mordeczki, tak więc jesteśmy już tutaj. Kto co pisał? Tylko nie mów co, tylko nie mów co.
Cebula. Już ci piszę.
Podaj mi po prostu nick, nie musisz pisać.
Cebulak przez 2L i duża litera na początku. Dobra, z administracji.
Zbanowałeś go już?
Znaczy, ja nie mogę.
Aha, no tak, czekaj. Ale wiesz, że go nie ma teraz na serwerze? Dobra, to później go zbanujemy. Ogólnie ziomeczek no pojechał po administracji dosyć ostro, tak więc wyleci i to zaraz będzie. Dobra. Okej, widzowie, tak więc my postanowiliśmy, że przejdziemy sobie na SCB teraz i dwie ręki SCB i będzie raczej finish, tak więc no. Widzimy się na SCB. Okej, mordeczki, tak więc jesteśmy już na SCB. Ogólnie nie będziemy się też, znaczy ja przynajmniej się nie będę darł, bo jest dosyć późna godzina. W ogóle dzisiaj byłem tak padnięty, że normalnie prosto po szkole praktycznie poszedłem spać. I tak by the way, widzowie, to zapraszam was na mojego Discorda i nie wiem, czy to mówiłem, ale nagrywamy SCB na drugi dzień. Tak więc no, ponieważ wczoraj nie było w ogóle z kim grać, nie było żadnych graczy tutaj, a jakby byli, to jacyś tacy stali. Stary, ty masz się nie wysypać, że jesteś kidmodem!
No i dupa.
Przecież... O nie, ty to się musisz poduczyć, ty to się musisz poduczyć ewidentnie, ja cię muszę wziąć pod swoje skrzydła, nie możesz się tak wysypywać. Chociaż są też tacy, gdzie na przykład ja pisałem po prostu coś, komuś odpisywałem, mimo tego, że było widać, że jestem global modem, to tak czy siak, wiesz, wow, to tak czy siak, kurczę, ludzie cheatowali.
Też miałem taką sytuację.
Dobra, ziomeczka tutaj trzeba, ziomeczek jest szkieletem.
Oni się tam nie pilnują, jak biegi.
Ziomuś, ziomuś, ziomuś. Dobra. No tak, niektórzy w ogóle na czat nie patrzą, są tak zapatrzeni, kurczę, na swoje cheaty, że po prostu na czat nie patrzą. O, ale mi idzie znowu. W ogóle nagrywamy tą arenkę drugi raz, ponieważ za pierwszym razem ta arenka mi się nie nagrała, znaczy wcześniejsza arenka mi się nie nagrała. Tak więc no, ale nie było za dużej straty, bo byli sami stali gracze, tak więc no bez problemu.
Których pozdrawiamy.
No i jest gitara. O, ty gościu. Przestań mi tu wchodzić pod celownik. Szkielecika tam trzeba, halo. Szkielecik kurczę, najgorzej z nim się tutaj bić, bo jest, kurczę, jednym z bardziej OP klas, jeżeli ktoś bardzo, ale to bardzo ogarnia granie nią. Tak więc, o, Ender już pojechany. O, ty też. <laughs> Widzę, że tutaj, no, ja na razie chyba, a nie, nie tylko ja, jakaś Michalinda ma 5 żyć. O, i już ja już nie mam 5 żyć.
Jest.
Dobra, tego wariacika trzeba tutaj, o, pyk, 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 pyk. Dobra, tutaj sobie uciekniemy. Gdzie jest ta Michalinda? Tutaj. Okej. Aha. Czekaj. A nie, dobra, nieważne. <laughs> Uciekam od ciebie, gościu, przestań. Wow, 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 wow. Dobra. I teraz tutaj trzeba szybko Endera jakoś dojechać ładnie. Szybciutko. O, ale mnie trafia skubaniec. No ładnie mu idzie. No nie.
Co ona robi? Ona biega dookoła.
Czekaj. O, dobra, Ender jakoś, kurczę, udało mi się go zabić. Powiem tak, będzie ciężko. Będzie bardzo ciężko, ponieważ ogólnie... O kurde, ale dostaję ostrzał, ja nie wiem, co ja mam robić. Dobra, uciekam. O, Ender chciał się punchem tutaj spunchować, ale niestety mu nie poszło. Wydaje mi się, że jeszcze jedną rękę taką nagramy, co? Bo to w sumie będzie fajniejszy, dłuższy odcineczek, widzowie się pocieszą.
No.
Oczywiście nie oglądam pewnie do końca, bo tak, nie no, w sumie... Szczerze, widzowie, mi by też się nie chciało do końca niektórych odcinków oglądać, ale ja wierzę, że ci tacy najprawilniejsi widzowie oglądą. Dobra, Ender już ma, kurczę, jedno życie, tak więc gitara. Teraz trzeba tutaj jakoś uważać, bo... Znaczy ja muszę przynajmniej uważać, bo mam troszeczkę mało HP, ale mam 4 życia, tak więc nie ma jakiegoś większego tutaj problemu. Dobra, XD, D, H, D, H, M, C, Handel, nie no nie wiem <laughs> jak tutaj przeczytać wariata nick, nie chce mi się bardziej skupiać, bo po prostu jestem padnięty. Strasznie. O, dobra, chłop już dojechany, ja tutaj uciekam, bo mam dwa serduszka. O nie, Ender wziął i mnie trafił, no. O, co jest? Te szkielety grają mną w ping-ponga, halo, <laughs> tak się nie robi. <laughs> To nie ping-pong, to SCB. Dobra, idziemy teraz na Endera. Pyk. Okej, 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 okej. O, kabel mi się jeszcze zaplątywuje, muszę go zreanimować. Dawajcie tutaj Endera. O nie, no co ty? Gościu, dobra, o, pyk, pyk.
Dobra, Ender już maloła, tak mi się wydaje. Że Ender to już, kurczę, ma strasznie mało HP.
No chyba tak.
Oj, no, zleciałem i... No i go nie zabiłem niestety. Ale go trafiłem, ale kurczę, szkoda, bo miał dużo HP w sumie.
Dobiłem go.
Tak, dobra. Tylko został jeszcze ziomek. Mamy wszyscy po dwa życia, a chłop, kurczę, gra szkielecikiem. O, ja sobie tutaj miksa szybkości wypiję. Bardzo ładnie. Okej. I cyk, cyk. I Damix. O, ale miałem ścinę. I Damix leży. Dobra. Dobra, okej. O, dobra. I teraz ciebie. Szybko! Dobra, GG. Tak więc, mordeczki, przechodzimy na kolejną już arenkę. Okej, tak więc, mordeczki, ostatnia arenka tutaj startuje. Jest jeszcze troszeczkę graczy z poprzedniej arenki, ale naprawdę bardzo, bardzo ciężko jest teraz o jakichś, kurczę, innych graczy.
O kur...
Dobra, o, widzę, Ender już teraz nie gra szkielecikiem, woli się poklepać, poklikać w myszeczkę. Nie wiem, co tutaj robi ta Michalinda. <laughs> O, na shifcie stoi.
No co?
Na shifcie cały czas stoi.
Nie trafiłem perłą.
O. Ktoś jeszcze jest tym, co?
Perłą nie trafiłem.
A, coś usłyszałem spermem, mówię, o Jezus. Znaczy w sensie z permanentnym banem. Tak sobie mówię, o Jezus, gościu, coś się wyprawia. Ale okej, okej. Baga. Baga ma jeszcze 5 żyć. O Jezu, ale mi się udało, dobra, uciekam, mam dwa życia. Pyk, pyk, pyk. Ktoś mnie goni, ktoś mnie chyba goni. Tak, oczywiście, że ktoś mnie goni. Tak więc ja sobie jeszcze dalej pouciekam po respie sobie życia. Po respie życia.
Serio.
<laughs> No, dobra, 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 baga. O nie, no ziomek mnie dobił. Co za wariat jeden. O nie, na krokodylach, jak chłop będzie umiał dobrze strzelać, to jesteśmy, że tak powiem, w rzadko spotykanym miejscu, ale z tego co widzę, to jak na razie to strzelanie mu nie idzie za dobrze. Dobra. Teraz tą bagę, czy tam jego, nie wiem w sumie jak tutaj czytać. On, ona, nie wiem, uciekam, uciekam, uciekam. Na pewno muszę uciekać teraz. Ale, no kurczę, cały czas na shifcie tutaj stoi ta Michalinda, no nie wiem. Na mapie, ale to nie jest kampienie w sumie, bo to nie jest jakieś takie trudno dostępne miejsce. Dobra, Ender.
Padła właśnie.
Dobra. Dobra. O kurde, no! <laughs> No nie, no ja już mam jedno życie. Ajaj, niepotrzebnie się wyłożyłem dwa razy chyba. Na samym począteczku, no. Za szybko, za szybko, teraz muszę przeczekać. O, ten ziomek do mnie teraz nawala. Wy się tam lejcie na spokojnie. Ender ma 3 życia. Kurczę, no. Ciężko będzie coś tutaj sklecić. <laughs> No nie wiem. Ale, o, Ender zabił chyba, nie, nie zabił jeszcze ziomka. Dobra, ja się tam może pójdę się tam wpierdzielić, a co mi tam. O, co? O, dobra, poszło. Jakoś tam poszło. O nie! O, baga, to wszyscy mają po jedno życie, dobra, super. O, ale teraz to trzeba przytryhardować, trzeba przytryhardować. A ty już zginąłeś?
No.
Mhm, właśnie widzę, dobra.
Przez tą perłę nieszczęsną.
Aha, dobra. Ja już tutaj patrzę, Ender jest tutaj, Baga jest tutaj, kurde, nie. Będzie ciężko, ja tutaj muszę poczekać. Ja chcę zrobić tak, żeby oni się bili pierwsi. Później będę mógł się dobić. Znaczy dobić do nich.
Na trzeciego.
No oczywiście, przecież to na Janusza jest taktyka. O, widziałeś? Patrz. O, ale bitka tutaj. O, dobra. Uuu! Półtora serca, półtora serca, półtora serca. Co to jest? Miksa siłki? Nie, odporność na ogień.
Jest zgłoszenie na Hellpopa.
Dobra, to jeszcze ogarniemy. To ja szybko. No dobra, dawaj szybko. Kto, co?
Podobno ma gość no knoka.
Dawaj nick.
Tepnij się do mnie.
Ah, dawaj nick, wariacie, to trzeba cię uczyć. No.
Tcha Sydney.
Okej. Napisz, że fajnie by było, jakby mógł tam uderzyć, czy strzelić do niej, czy tam do niego. To jest chyba ona. Wiesz co, bardzo możliwe, że pomyśleli, że ma knock-knocka, bo ona stoi tutaj pod tymi liśćmi. Ej, faktycznie ma knock-knocka.
No.
Albo ma lagi. Chociaż no na lagi mnie nie laguje nawet. Wiesz co, czekaj. O, czekaj, czekaj, czekaj. Bo faktycznie coś może mieć wspólnego z no-knockiem. Bo już tak kurczę widziałem, że nie odbiło. Zaraz zobaczymy. Tylko fajnie, bo jakby oni się już tam troszeczkę zaczęli bić. Tylko chłopy tutaj, no widać, że nie ogarniają. Kurczę, no. Dobra, czekaj. Ale kurde, ona tutaj ma... Ona tak stoi zawsze, że ma coś nad sobą, ale dobra. Już nie ma. Patrz, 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 co się dzieje. No oni nie do tego typa trafia. O! Ej, faktycznie!
No, ty nie ma knoka, chłop.
No, ma no knocka. Dobra, cheaty, no knock, BW. Dziękujemy bardzo, do widzenia. Tak więc mordeczki, tym akcentem my wam bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to byłoby na tyle. Trzymajcie się, no i cześć!